Szczęść Boże, pokój i dobro. Witajcie, zapraszam Was na podróż do Jerozolimy. Zaczynamy. Zapraszam Was więc na podróż do Jerozolimy z Zabrza Pawłowa. Święto Paschy. Najważniejsze święto Izraela. Hag Macot, święto przaśników, o którym mówi Księga Wyjścia w rozdziale 23. Na pamiątkę wyjścia narodu wybranego z Egiptu. Nie mając czasu na zakwaszenie chleba, przygotowano zwykłe przaśne chleby. Czym jest Pascha? Pascha jest przejściem. Pamiętać w Starym Testamencie to znaczy dowiedzieć się, aby umacniać wspólnotę narodu wybranego, wspólnotę Izraela. I dzisiaj jesteśmy świadkami przejścia Jezusa Chrystusa do nowego wymiaru życia. Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej, inaczej w tradycji ludowej, w zwyczajach naszych przyjęta jest jako święto radosne. Hosanna synowi Dawidowemu, Hosanna. A już za chwilę będziemy świadkami, niebawem, bo w Wielkim Tygodniu, zdrady, zdrady Judasza. Czy ta zdrada Judasza dokonała się w jednym momencie? Czy to, co dzisiaj słyszymy, czytając Mękę Pańską, to był przypływ jedynie chwili? Zanim do tego dojdziemy, zobaczmy, gdzie jest Jezus. Jezus znajduje się w Betanii, około 3 kilometry na wschód od Jerozolimy, na zboczu Góry Oliwnej. Można powiedzieć, znajduje się w oazie miłości i przyjaźni, które podtrzymywały mistrza w jakiś sposób na duchu, na powierzchni nienawiści. W Ewangelii Markowej widzimy, że to Jezus tak naprawdę kieruje tymi wydarzeniami. Kobieta z olejkiem alabastrowym wchodzi z nią w dialog. Judasz zadaje pytanie, czy nie lepiej byłoby sprzedać tego olejku i rozdać ubogim? Zobaczmy, nie wszystkim się to podobało. Judasz stał się zdrajcą. Wewnętrznie Judasz już dawno odłączył się od swojego mistrza.
Jeszcze w czasie jego publicznej działalności, gdy zaczął koncentrować się na najbliższych. Dlaczego tak się stało w przypadku Judasza? Dlaczego dokonał zdrady? Z chciwości? Może dlatego, że widział w Jezusie mistrza tylko wyłącznie politycznego, nie tego, który ma zbawić świat, odkupić naród wybrany i cały świat. Może przeżywał kryzys własnych iluzji odnośnie Chrystusa. Może i my przeżywamy kryzys własnych iluzji odnośnie Chrystusa, odnośnie Kościoła, odnośnie wspólnoty. Może i my krzyczymy dzisiaj Hosanna Synowi Dawidowemu, a wewnętrznie już dawno jesteśmy poza Chrystusem i poza Kościołem. Życzę Tobie i sobie, abyśmy nigdy nie dokonali aktu zdrady Chrystusa. Kiedy mamy taką pokusę, kiedy popadniemy w grzech, przyjdźmy, dajmy się podnieść Chrystusowi z grzechu, tak jak święty Piotr. Razem cierpmy z Nim, abyśmy mogli też razem z Nim zmartwychwstać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.